Like a Hellcat.
Witam. Widzicie, pronarek bez koła. Zaraz go odpalę, coś podłożę pod, yy, pod zwolnicę. A zobaczcie, gdzie mi się zmieścił kejsik, bo tu wsadziłem Belarusa. Tutaj przyczepę schowałem. Opryskiwacz. Nie wiem, czy ja się przycisnę. Opryskiwacz. Tam drugą przyczepę. Tutaj Belarusik. Tutaj pronarek. No i tam musiałem jakoś wjechać yy, case'em, ale to jest na styk. Tylko co? Ale wieje dzisiaj znowu. Zobaczcie. Tylko co. No i luks. Nagrywam nowym telefonem, bo tamten mi Gabryś rozwalił. <laughs> I piszcie w komentarzach, jak, jak, jaka jakość. Jak to naprawdę jest z tym pronarem? Bo pytacie się mnie, o co tu chodzi z tym pronarem w ogóle. To tak. Może powiem od początku. Jeszcze woda. Pronar był zakupiony w dwa tysiące szóstym roku wraz z pługiem Unia Tour cztery plus jeden zagonowy na zabezpieczeniu resorowym, pięcioskibowy. I tak, ten pronar od początku, od początku jak tylko uczepiliśmy do niego pług, od początku miał awarię. Na początku była awaria hydrauliki. Yy, po prostu grzała się hydraulika, olej aż się gotował. No to serwis przyjeżdżał jeszcze wtedy i wymieniał z tyłu. Tutaj, jak wiecie, taki jest rozdzielacz z takim pipkiem. Jak ten pipek się nadusza, to zresztą do tego dojdę. I wymienili ten rozdzielacz. No, wymienili ten rozdzielacz, było trochę lepiej. No ale za jakiś czas od tego gotowania oleju wywaliło yy, uszczelniacze na pompie i na, yy, i na rozdzielaczu, tym pod kierownicą. Także znowu wezwaliśmy serwis, zrobili to i jakoś tam było, dopóki jakieś tam znowu nie było orki czy tam ciężkiej roboty. Wiecie, o co chodzi.
No, a potem tak, potem cały czas zresztą były awarie z tym, z tą hydrauliką tam z tyłu. Yy, trzeba było naduszać ten, ten guzik, żeby opuszczało albo podnosiło. Yy, nieraz zostawiałem pług na polu też. No i skończyła się gwarancja. No jak skończyła się gwarancja, to yy, zrobiliśmy chłodnicę oleju. Nie wiem, czy będzie widać. Widać taką zieloną chłodnicę oleju hydraulicznego. I już od tamtej pory olej się nie gotował. No dobra, no to jak olej się nie gotował, no to już było dobrze. No to była następna awaria. Eee, była następna awaria. A, zacierały się wtryskiwacze. Końcówki wtryskiwaczów. No to pompa do regeneracji. No to pompa do regeneracji to tam też jakiś tam był koszt w granicach tysiąca złotych. Koszt regeneracji pompy. No dobra, no a potem znowu następne awarie. Brak przedniego napędu. No to jak brak przedniego napędu, no to co to może być? Tutaj sprawdzaliśmy ciśnienia. Yy, takie elektrozawory, włączniki tutaj są. I nie było ciśnienia. Także do rozpławiania. I tam w środku jest taki mechanizm, takie sprzęgło z tarczkami i te sprzęgło się rozleciało z tarczkami. To był koszt około sześciu tysięcy. Naprawa przedniego napędu, ale co się okazało, nie było, do tej pory nie ma tego przedniego napędu, także już od tamtej pory nie ma tego przedniego napędu. Kolejne awarie były w skrzyni biegów, yy, rozerwany wodzik. Nie, przedtem był zatarty synchronizator na którymś tam biegu. E, nie wiem dokładnie, na którym to było, co to tam było. To robił mechanik, bo ja jeszcze wtedy chodziłem do szkoły i się nie zajmowałem tym. Następna awaria w skrzyni były połaman, połamany wodzik tam od wstecznego, czyli od czego? No chyba od wstecznego wodzik był urwany. To już wtedy nie rozpławialiśmy skrzyni, tylko przez dekiel z boku skrzyni został wymieniony ten wodzik.
Czekajcie, przypomnę sobie jeszcze awarię. No a potem to już się zaczęło z silnikiem. To, to zatarty na panewce, to coś tam, to coś tam. Dużo było tych awarii. I pytacie się mnie, dlaczego ja nie chcę jego zrobić tak naprawdę, żeby on chodził. Moja odpowiedź brzmi, za dużo się z nim wymęczyłem, żeby teraz coś zrobić. Niech stoi, na razie nie jest bardzo tak potrzebny, jeździ, to jeździ, nie, nie jest do, do ciężkich prac on przeznaczony już teraz. Zobaczymy, może jeszcze kiedyś przyjdzie taka ochota, taka chęć, żeby go zrobić. On za dużo nerwów już mi dał. I jak coraz bardziej się psuł, już sam wtedy gospodarzyłem, to miałem taki wybór, albo kupić nowy ciągnik, albo rzucić yy, gospodarkę. No, miałem albo wybór kupić ciągnik, albo nie gospodarzyć. To musiałem, znaczy musiałem. Kupiłem ciągnik za żadne tam dofinansowania, za żadne dotacje. Yy... No i jakoś to jest. Jakoś to się toczy. I dokupiłem do ciągnika od razu nowy pług, ten co mam, ten pług. No i jakoś tam potem się kupywało to, to belarkę, to kombajn, to coś tam, to coś tam, to kosiarkę, to jeszcze coś tam. No i jakoś to się toczy, a niektórzy piszą w komentarzach, że ja to wszystko rozwalam, o nic nie dbam. No, ale jak ktoś ogląda mnie od początku, to wie, o co chodzi wszystko. Także taka jest historia z Pronarem. I luksus, pany, luksus. Także jak chcecie więcej jakichś historii o jakichś maszynach, to piszcie w komentarzach, zostawiajcie suba i lecimy dalej. Nara.